Dzień dobry.
Dzień dobry, a co pan do mnie puka jak do jakiegoś biura?
Do prezesa zawsze się puka.
Do mnie nie trzeba pukać.
Ja tylko 30. Za jedną, tylko 3 dychy potrzebuję. Za to. Reszty na razie nie zostawiam. Mam jeszcze dwa. Panie Bartosz, miał pan dzień chłopa?
No.
Tego nie zostawię. Niech czeka.
Nie, nie miałem Dnia Chłopa.
Ja też nie miałem i wsio, i spoko.
Bo w tym kraju...
Tylko 30. Dowód wyjąć? Bo mam nowy dowód, znaczy...
Ja wiem, kim pan...
Dobra, jest sygnał.
Ja wiem, kto pan jesteś.
No Kaźmierz, głupik.
A wracając do Dnia Chłopa, to tylko się przyjęło tak, że trzeba
Ale widzi pan, zrobili nam.
tylko Dzień Kobiet świętować, a Dzień Chłopa to psów.
Kupiłem im tu da merci chérie.
No.
Mówię, trudno, ile mam, pomogę. Zawsze mi pomogą. Stąd czy stamtąd. Co pan ma? To jest do śledzia, czy to jest do rolbowca? A co pan ma, to ja nie wiem. Nie palić. Panie Bartosz, damy radę, tylko 30.
Damy radę.
Nie chcę 50. Wie pan dlaczego?
Nie.
Kasa... A nie, to daj pan 50.
50 panu nie dam, 3.
Dobra, 30. Kasa się ruszy. Oj. Panie Bartoszu, będziemy rozmawiać, ale jak i kiedy, to ja muszę poczekać.
No.
Nie jest to wesołe dla mnie. Mam ME 25%. Nie wiem, co zrobię. Trudno.
Co to jest E25%?
ME 25.
Co to jest?
Początek. Nagrywa pan czy nie?
Nie zawsze się nagrywa.
Stwardnienie rozsiane.
Że choroba.
No choroba. 7-1. Dostałem ketonal. Ampułę.
Zastrzyk.
Tak, chcieli mnie udusić.
Ketonalem.
Tak, po 3 dniach mi zaczęło walić. To wykończyłem mojego brudera, mojego brata, trzeciego, a czwarty od maści umarł.
No. Jakiej maści?
Na łuszczycę. Cicho. Zrobimy ich?
Panie Kaziu, 30 zł. Zaraz podpis będzie.
Very good.
Mhm.
Tylko tyle. Reszt nie strzelamy. Ma pan jakieś atrapy granatów?
Nie mam.
Ma pan petardy?
Nie mam.
Ma pan to, co pan ma. Mam to, co mam i koniec. Widzi pan, nos się rozmawia. Znotowany. Ja i powyżej nam, panie.
Kyrie eleison. Czyli to jest your investigation.
No, jak się... Pan się podpisze.
No nie wyszło jeszcze.
A, i nie wyjdzie, bo się zawiesiło. Chwilę musimy poczekać.
Very good. Czyli serwis secret.
Nie, on się
No i co, kabelek czy...
zawiesza czasem, nie? Nie, program się zawiesza.
Panie Bartoszu, chce pan kupić Lincolna we Wrocławiu czy Malucha 126P? Potworna kasa.
Wie pan, dla jednych potworna, a dla drugich grosze.
Potworna kasa.
A pan tutaj z Trzebnicy pochodzi, czy skądś tam dalej?
Tu się urodziłem.
W Trzebnicy.
Tak.
Co całe życie w Trzebnicy pan?
Nie, w tej chwili jestem dyslokowany na Blizoci.
Nie, ale mi chodzi, że całe życie tu, nie?
Tak, tu spędziłem swoje lata dzieciństwa, swoją młodość, byłem studentem i tak dalej, Wydział Politechniki, to zrezygnowałem, bo wolałem iść do kina. Bo mi jakiś debil kazał kupić książkę Roman Kurdziel, Podstawy elektrotechniki, bo chciałem robić sieci i systemy energetyczne, kable.
A pan z wykształcenia kim jest?
Ja mam tylko szkołę średnią skończoną, liceum.
Okej, okej.
No i zostałem relegowany w stanie wojennym z drugiego roku Wydziału Fizyki. Odbyłem w międzyczasie służbę wojskową. Chorowałem, choruję i będę chorował. Miałem doskonałych profesorów, Zibi, Zbigniew Sidorski, pan Łopuszański i tak dalej. Nie wchodzi.
A słyszałem, że pan kilka języków naprawdę poznał, nie?
Ja znam najbardziej, nie znam języka polskiego do dziś.
Nie zna pan języka polskiego.
Tak, pani Aniela Bichańska świętej pamięci mówi tak. Piszesz taki format A4, linijki, piszesz jakąś tam notatkę czy coś. Interpunkcja.
Ale...
Przede wszystkim jakże ty to piszesz, jakże pisze się przede wszystkim razem, czy interpunkcja, czy średnik. I za to mnie tak do że...
A obce języki?
Proszę?
Jakie obce języki pan zna? Bo wiem, że pan zna, słyszałem.
Żadnych. Żadnych. Gdzie, proszę pana, chodziłem do księgarni w rynku rosyjskiej, wydawnictw radzieckich, za darmo. Nie makulatura. Nie chcę być. Poczekamy.
Zaraz się zaświeci, zaraz, zaraz.
Proszę pana, ja nie znam swojego rodzinnego języka, chociaż ja się tu urodziłem, a moi rodzice, mama i tata urodzili się, teraz to są obecne tereny Białorusi. Wiara ich, ojciec wielki katolik rzymskokatolicki, a Justyn, żołnierz Września i tak dalej, grand alkoholika świętej pamięci, <laughs> kurwa kobiet, a mama Proszę pana, prawosławna, ona jak zaczęła klepać różaniec, to mówię, czego mnie nie zdążyła mnie nauczyć różańca po białorusku. Ja, proszę pana, idę koło hali targowej we Wrocławiu czy Ludowej. Idzie pop i tak. Najlepszy reżyser, który zrobił Rejs. Może pan pamięta, zna pan ten film?
Nie oglądałem nigdy Rejsu.
Very good.
Nie oglądałem.
A zna pan takie nazwisko jak Stanisław Tym?
Tak, znam.
Umarł.
On już nie żyje, no.
Ale wspaniały człowiek.
On już nie żyje.
Oryginalny. Panie Bartoszu, przepraszam.
Teraz powinno się zaświecić. Można się podpisywać.
Jest, very good. Nic pan nie widział, nic pan nie słyszał. Puść pan im tak. Ale ja piszę tak, pełne dane. Bo ja dzisiaj odpowiadam za swoje życie sam. Co mi z tego 3 dni ketona i mało co się dzisiaj nie udusiłem. Akceptacja?
Panie Kaziu, a to nie jest tak, że jakby się trochę nie gazowało, to by się lepiej człowiek czuł?
Proszę pana, to jest zdiagnozowane. Ja byłem na tomografii komputerowej. Proszę pana, mam wszystko ok tam. Proszę pana, ja robiłem 11,5 roku szyldy, napisy, reklamy, BHP-owskie oznaczenia typu wyjście wakacyjne, Lombard. Robiłem, proszę pana, Orbis we Wrocławiu, robiłem PZU w Obowie, wszystko robiłem, proszę pana, w stanie przed, bo, proszę pana, jak wyleciałem ze studiów, pracowałem najpierw u Matuli, u brata w Skotnikach w spółdzielni rolniczej i tam byłem normalnym robotnikiem budowlanym, posadzki tam tak dalej, mury, cegły. Zrezygnowałem z tego, wpadłem na pomysł, bo mój tata, który umarł w wannie na zawał serca w 80 roku, w kwietniu 13, napisał mi usługowe, ręczne malowanie szyldów. Ja poszedłem tu, założyłem firmę, prowadziłem 11,5 roku, wszystko padło.
Cześć.
Cześć.
Odbieram swoje, nie?
Zegareczek?
Wszystko.
A masz więcej rzeczy?
No, telefon, wszystko. No, zobaczmy, tu będzie.
Weź mi nazwisko przypomnij.
Widziałem swój filmik ostatnio.
Tak?
Kurwa, tutaj.
Fajnie wyszło.
Jo, fajnie, dzięki, kurwa. Wyciąłeś te głupie teksty, kurwa, stary, o. Wcześniej było trochę inaczej gadki, kurwa, ale widziałem, zauważyłem, że zacząłeś od tematu, kurwa, takiego, wiesz, normalnego. Że tam nic takiego polewkowego nie było.
Wiesz co, nie moją intencją jest ośmieszać kogokolwiek.
Ja wiem, no sam się zgodziłem, no.
No wiesz,
Wiesz, szczególnie, że mieszkamy w tym samym mieście, nie? Tu każdy każdego zna, to kurwa.
To nie o to chodzi, żeby ośmieszać kogoś, tylko żeby pokazać, jak to tutaj wygląda.
No, to wiadomo, Lombard, na tym. Na TVN7, kurwa, Lombard przecież, kurwa, nie?
Lombard życie pod zastaw.
<laughs> Życie pod zastaw, kurwa, nie? To leci, nie? Ale tam to jest insynuacja totalna, nie? Tam to jest kurwa, to aktorzyzna taka, że ja za ciche to we Wrocławiu przecież jest.
Tam masz scenariusz, nie?
No dokładnie, a tu masz kurwa live'a, nie? <laughs>
No to możecie.
A najlepsze, że nikt nie wie o tym, kurwa, ty live idzie, widzą telefony, kurwa, patrzą na nich, myślą, że to kamery, nie? <laughs> Większość ludzi.
Tam masz ciągle akcję, a tutaj raz masz akcję, raz masz nudy po prostu.
No, ale było spoko, powiem ci, fajnie.
Że fajnie.
Chyba z roboty do roboty, dopiero wróciłem z pracy, beton wylewałem, kurwa, znowu u siebie robię łazienkę. Tak kurwa, ale kurwa, tydzień temu gdzie byłem? W Katowicach, stary, na Energy 2000.
Na imprezie.
Na imprezie, w klubie, stary, kurwa, ty, grał ten, C, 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 C. Jak tam wyglądasz teraz? Fajnie, idealnie. <laughs> Nie wiem, nie kojarzysz.
A jak tam twoje żebra?
O, do tej pory, 3 tygodnie, mam pęknięte. Byłem na prześwietleniu, byłem w szpitalu.
No.
Stwierdzili, że to nie jest potrzeba zagrażająca życia. Wysłali mnie do lekarza rodzinnego, a mam wcześniej w Słubicach, za granicą, przed granicą.
No.
No i musiałem tutaj zrobić chyba papiery, wypełnić wszystko. Poszedłem i mi zdjęcie. I mam po prawej stronie mam czarne prześwity na żebrach. A wiesz, że jak robią zdjęcie RTG, to masz białe żebra.
Mhm.
Jak jest czarna kreska, to jest pęknięcie.
Albo złamanie.
Nie, no złamanie, złamanie. Mam drobne złamania po całej długości od prawej strony, nie? I wklęśniętą klatkę z tej strony. Od 3 tygodni się oddycha. No teraz już, wiesz, znośnie, kurwa, stary, ale nie powiem, że kurwa, mi to odpowiada, nie? Bo mnie to Spać nie mogę na boku, bo jak śpię na tym boku, uciskam żebra, stary, budzę się w środku nocy, stary, bo mnie Muszę spać albo na plecach, albo na brzuchu.
Bo boli.
W pracy jak stoję jest okej. No ale znowu kurwa, nie robię przez 2 dni, mam weekend przerwy, pójdę w poniedziałek do pracy, namacham się i znowu wraca. No i we wtorek jestem umówiony się z chirurgiem i ma sprawdzić to zdjęcie, kurwa, co mi zrobić to RTG, bo teraz już nie ma na tych planszach, tylko teraz na płytach LCD, nie? Sam chciałem otworzyć stary, kurwa, stary dysk mi się zjebał, port mi się stary, włożyłem kurwa, ten nieodczytywalny dysk. Mówię, co jest do nowa płyta? Port musiał się spić. No i tą płytę, żeby otworzyć, co tam jest za zdjęcie, nie?
A co chciałeś otwierać?
Bo tam zdjęcie jest w płycie, nie?
Aha.
Wgrane. No i chciałem zobaczyć, jak to wygląda.
Aha.
No, oglądam Good Doctor na Netflixie, 6 sezonów, już czwarty raz z rzędu. Stary, jestem chirurgiem, stary, tak można powiedzieć, stary. <laughs> Także jak ja zobaczę swoje zdjęcie, będę wiedział, co tam jest 5. Ale kurwa, nie chcę otworzyć, nie mam gdzie tego otworzyć.
Ten good doktor otwiera, będzie się diagnozował.
<laughs> Diagnozował, kurwa, się zdiagnozuje, ty lekarze stary. Nie?
A grunt to mieć dobry humor.
No ale no bez, chłopie, tydzień w pracy miałem w dupę, stary. 2,5 tysiąca w plecy jestem, kurwa, na tygodniówce.
Przedłuż mi złoto. Bo tam chyba dzisiaj złoto jest w terminie, nie?
Już patrzę.
No.
Masz dzisiaj aparat Sony.
Tylko?
Wyrób jubilerski pierścionek.
Aha.
I bransoletkę.
Dobra, ile to?
Za wszystko.
Trzy rzeczy, no.
240 zł.
Dobra, idę do bankomatu.
<laughs> Spoko.
No. <laughs> Dobra, a masz jakieś słuchaweczki za 6 dyszek? Dla mnie coś?
Pewnie zaraz coś znajdziemy.
No i super. To nie będziemy się rozmieniać, od razu w trzech ci zapłacę, nie?
240 300.
300. No.
6 podpisów.
Aż tyle?
No, dwa na każdą umowę.
No i dobra.
To cieplutko zaczyna się robić, nie?
Daj spokój.
Zaraz znowu będziesz cały mokry. <laughs>
Ja jestem cały mokry już. <laughs> Daj spokój.
Tak sobie ostatnio stare filmy oglądałem.
No.
Tacy mokrzy z tego lata, nie?
Daj spokój. Ja jeszcze człowiek nieprzyzwyczajony do takich temperatur.
Tak fajnie, fajnie wtedy wyszło, nie? Tam chyba 40 stopni dosłownie na dworze było, ty z tego deptaku wracałeś.
Daj spokój. Tak. A jeszcze wieczór. Pod wieczór to było, no pamiętam.
Jeszcze raz to ci nie przejdzie.
Pamiętam. <laughs> Było ciężko.
Cieplusio.
Powiem ci, no. Boję się tego roku, co będzie. Jak już dzisiaj mamy 18 stopni, no.
Nie no, wczoraj było 19.
W słońcu? Czy mówisz ogólnie?
Nie, nie, w cieniu.
Ogólnie, w cieniu, no. Ja dzisiaj w słońcu w balkonie o 10 miałem 33.
No, na słoneczku.
No.
Ale ja na balkonie rzeczywiście też miałem tak po południu, tak cieplutko było, można było coś porobić, okno.
No. Z jednego się cieszę, wiesz, że pranie mi schnie bardzo szybko. <laughs> No. A wiesz, jak to przy dzieciach, wszystko po jednym dniu zaraz się nadaje.
To są te małe radości ludzi po 30, nie?
No. I tak. Przed. Ja jestem przed jeszcze.
Około 30.
No. Mi do 30 jeszcze rok został.
Szybko schnące pranie.
Rok został. No. Jest masakra po prostu. No tak, no całą zimę chłop nie chodził do fryzjera. Zarósł jak małpa. To wiesz. Masakra po prostu.
I pamiętaj, że masz konsolę do 14, nie?
Wiem, wiem. Co tam masz fajnego?
Właśnie nie wiem, musimy patrzeć, co mam.
Oj.
Idzie czy nie idzie? Nie idzie jeszcze.
To jeszcze raz daj.
To jeszcze jeden podpis.
No.
Tylko jakie ty byś chciał? Kolczyki?
No.
Takie kolczyki, czy takie bardziej wsadzane? Douszne, bardziej takie te guziki, nie?
Wiesz co, pałąkowe też są spoko.
Chociaż to też kolczyki.
No.
Zresztą ja ci dam, weź sobie wybierz, które ci się tam...
Wiesz co, nie będę za bardzo, to mogą być te.
Tak?
No, nie będę za bardzo.
Spoko.
Tylko masz czarne, czy tylko białe?
A te jakie ci dałem?
Białe. Masz czarne?
Cholera.
Jak na złość. <laughs> Tylko białe.
Nie no, białe.
Dobra, mogą być. Mogą być białe.
To czekaj, już kasuję.
Damy radę. Jutro sobota wolna?
A gdzie tam? Pracuję sobota, niedziela.
Pracujesz, tak?
Mhm.
O. A ja muszę na działkę ruszyć. W końcu.
Tylko muszę się witamina faszerować, bo mi jakieś przeziębienie bierze. Od mojego małego się pewnie.
No, wiadomo jak to jest. Do przedszkola pójdzie zdrowy, za 2 dni jest chory. No. Ja w końcu na działkę muszę ruszyć. Coś porobić.
Masz działkę?
No.
Tak? Kurczę, nie miałem czasu, pozbyłem się swojej, nie?
No, ja mam ostatni rok działki.
Działka fajna rzecz.
No, trochę robić trzeba, ale wiesz jak jest. Wiesz, gdzie w lato posiedzieć, grilla se zrobić i takie tam, nie?
No za darmo nie ma nic. Właśnie działka jest fajna na tego grilla, nie?
Jest spoko.
Grillowana kiełbaska, zimne piwerko.
Tak, stekiem. Nie pijam.
Nie?
Nie. Ja nie pijący.
Od kiedy?
No, 6, 7, prawie 10 lat.
Tak?
No.
Uuu.
Skończyłem swoje i dziękuję.
Zaszył się, czy co?
Za intensywna szkoła. <laughs> Zbyt intensywna, wiesz.
Rozumiem. No ale wiesz, no ja na przykład tak piję, że maksymalnie dwa piwa i dziękuję, nie?
Wiem, niektórzy piją tak z umiarem, a ja tego umiaru nie znam. I no, piję, piję do odcięcia, a potem głupoty się robi, wiesz.
A, to szkoda.
Po co?
Wiem.
No, po co sobie marnować czas i męczyć tego kaca 3 dni potem.
Czyli teraz wieczny abstynent.
Znaczy może nie wieczny, ale wiesz kiedy ostatni raz piłem?
10 lat temu mówiłeś.
Tak, 10 lat temu, a tak żeby się dobić.
No.
A tak ostatni raz to rok temu, jak mi babcia zmarła. Ale to tak symbolicznie, no. No i tyle. Nawet na weselach na niczym nie piję. No. <clears throat> Bo nie lubię po prostu.
Ja na weselach też nie piję, bo ja mam chyba jakieś geny z innego kraju, nie z Polski i ja odpływam, nie wytrzymuję tempa.
No. Usypia.
<laughs>
Tak. Jeszcze nasza polska muzyka disco polo to wiesz.
Tak, to jest rzeczywiście...
<clears throat> Biesiadny klimat. Dobra.
To są ciężkie klimaty.
Dzięki. Do zobaczenia w tygodniu.
Na razie, hej.
No hej.
Dobry. Chyba. Mam komórkę.
Tak.
Możesz mi ją zobaczyć, szefie? Wodzu?
Na pierwszy rzut oka stwierdzam, że jest pobita.
Dobra. Chusteczka znalazłem w domu, bo wyszedłem w niedzielę.
Panie Rafale, co pan chce? Co mam zobaczyć?
Czy ona działa, wodzu?
Czy działa? Okej.
Bardzo cię proszę, bo nie ma ładowarki.
Nie ma sprawy. No zaraz zobaczymy.
No, czy ona w ogóle jakoś tam funkcjonuje, bo idę do kościoła, zmęczony jestem.
Tak?
W niedzielę wyszedłem.
Naprawdę?
No. Fiołek.
A wypachniony, wypiękniony.
No bo byłem u spowiedzi, daj spokój.
Oj. A wiesz, ładuje się, będzie działać.
Bo ja idę na 19 do kościoła. Pokaż, jaka tu musi być. No może coś znajdę, ale ładuje się, tak?
Masz takie coś, bo niedawno przyszedłeś z tym do mnie, co ci...
No nie było mnie ponad miesiąc, ojciec.
<laughs> Masz w szufladzie coś takiego, bo byłeś wcześniej u mnie z taką ładowarką, ja ci powiedziałem, że ładowarek używanych w kabinie
Coś tam poszukam, wiesz, bo robię porządki w chacie w ogóle.
będzie działać. Wyświetlacz jest cały, mimo że jest pobita.
Dobrze. Fajnie.
Super wyglądasz.
Dziękuję ci bardzo.
Naprawdę.
Jestem zmęczony, chyba mnie grypsko złapało, wiesz? Ale dziękuję, no pasza była w miarę, powiem ci, wiesz.
Nie, tak jak przyzwoicie, naprawdę przyzwoicie wyglądasz.
No, już mam dosyć, kurde, pogoniłem towarzystwo.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Biorę się za malowanie, za to, za to, za tamto, wiesz. Idę po kawę, bo kurde nie wytrzymam w tym kościele, zasnę.
Red Bulla kupić. Red Bulla.
Ja tego nie piję, człowieku, chcesz, żebym umarł? <laughs> Kawę na sucho wypiję, bronka, wiesz, tam wódkę, wiesz. Stoi wszystko w chacie, nic.
Wszystkiego dobrego.
Łyka wziąłem browara i wyleciało mi z ręki. Miłego, Marta.
Na razie. Dobry wieczór. Co potrzeba?
Już kierownik mówi, o co chodzi. Coś takiego, ile by to kosztowało?
Ten blow? Nic. Nic zupełnie. Jeszcze jakby ta osłonka była, to dałbym dyszkę. Tak. Szkoda. I nie wie pan, czy działa.
Nie wiem, ile pan proponuje.
Jak się połączy, to dam panu dychę.
No ja się nie znam, bo tu dał mi kumpel kiedyś.
A dowód pan wziął?
Słucham?
Dowód osobisty pan wziął? Tak? To proszę. Dam panu dychę. Tak? To dowód osobisty proszę.
Okej.
No to proszę. Dowód osobisty.
To znaczy, dowód, nie, byłem kiedyś u pana, ale dowód zgubiłem, ja papierki zostawiłem u tego.
A.
Ale nazwisko panu mogę podać, PESEL i tak dalej.
No, to ma pan szczęście, że pana kojarzę. Dowód zgubiłem.
A kiedyś ze Sławkiem byłem.
Niech pan nazwisko powie.
Piotr.
A PESEL pan pamięta? To chwila, chwila, ja będę wpisywać sobie.
7 1
No teraz.
7 1.
Dobra. Podpis proszę.
Okej.
Dyszka dla pana.
No tak mało, kierowniku.
No cały czas mówię 10 zł.
No założyć no tam jeszcze na jakieś piwko.
Ma pan ode mnie jeszcze piątkę, ale więcej nie dam.
Dobra, okej.
Okej? Dobra.
Dzięki.
Na razie, dobranoc.
Noc.
Tak.
Cześć, Domina.
Co ja bym potrzebował? Bym potrzebował dużo rzeczy.
Ale niestety na razie nie mam.
Nie masz pieniędzy, zgaduję.
<laughs> No.
To wielka niespodzianka, powiem ci szczerze.
Czemu?
Że nie masz pieniędzy.
No nie mam pieniędzy. Trudno się mówi.
A w oczko co się panu stało? Takie czerwone. Nie to, drugie.
Co?
No.
Trudno powiedzieć. Ale nie jest źle.
Jak trudno powiedzieć, nie wiesz, co sobie zrobiłeś?
Co?
Nie wiesz, co sobie zrobiłeś?
Wiem, co zrobiłem.
Krawężnik przytuliłeś.
No, na przykład.
No.
<laughs> No dobra, to idę sobie. No bo nic nie zrobię.
No bez gotówki raczej nic nie zrobisz, no.
No wiem. No. Także mówi się trudno i żyje się dalej. No. To odwiedzę się.
Odwiedź mnie. Odwiedź. Zapraszam serdecznie.
Kiedy potrzebuję, żebym cię odwiedził?
Ja nie potrzebuję nic, Domino, no kiedy będziesz miał ochotę i chęć mnie zobaczyć, mego głosu posłuchać.
I szmal, że miał, nie?
I żebyś pieniądze miał najlepiej, byś sobie coś kupił, nie?
No.
Byś sobie humor poprawił.
Na przykład. <laughs> Dobra, to na razie.
Szerokości, Domino.
Klientka jakaś czeka.
Tak, już ktoś czeka? No.
Co?
Nie, mówię, że już ktoś czeka.
No.
No.